Witajcie bardzo serdecznie. Kolejny podcast. Jesteśmy razem, ksiądz Wojciech Biś.
Ksiądz Michał Krawczyk.
Znacie nas już doskonale. Jesteśmy teraz w trakcie omawiania cech, które towarzyszą człowiekowi w stanie, jakim jest pocieszenie, a więc w stanie, który jest bardzo ciekawy, bardzo dobry, w którym jesteśmy poruszani przez prawdziwego ducha, przez różne dobre sytuacje naszego życia. Dzisiaj kolejne dwie cechy. Pierwsza to wielkie pragnienia i drugie to szczerość. Nie wiem, czy pamiętacie z pierwszego podcastu, kiedy właśnie Wojtek mówiłeś o Ignacym, o tym, jak to się dokonało w nim, jak to się rozpoczęło, że wtedy czytał żywoty świętych, że rodziły się w nim wielkie pragnienia, że chciał być taki jak święty Dominik, jak, jak święty Franciszek, że zaczął zauważać, że też mógłby tak żyć, że też mógłby dokonywać wielkich dzieł. To są właśnie wielkie pragnienia.
Tak, a więc pragnienia, które, które pchają nas do uczynienia czegoś dobrego w świecie. A więc kiedy do, doświadczam yy, tego, że mi się chce czegoś robić, tak, że jestem kreatywny, że mam pomysł, przychodzę do księdza i mówię, zróbmy to, zróbmy to, że chcę nawrócić całą Częstochowę, yy, to to jest dobre pragnienie, prawda?
Nawet.
Mimo że wydaje się najpierw takie trochę może głupkowate, ale jednocześnie jest dobre i chyba y, dobrze świadczy o człowieku, prawda? To jest dobra cecha, kiedy ktoś przychodzi i mówi o takich rzeczach. Myślę, że nawet jak wydaje się, ono, się one nie do końca realne, to ja bym chciał z kimś takim rozmawiać i z nim pracować.
To jest pierwsza sprawa. Druga, że w tych wielkich pragnieniach my marzymy trochę, zaczynamy marzyć. I te marzenia, one i te pragnienia pochodzą od Pana Boga. Święty Loyola mówił, że Bóg mieszka w takich pragnieniach, nie? Że nawet jeśli świat, to co teraz mówisz, Wojtek, powie, że to jest głupie, że to jest bez sensu, to, to masz wewnątrz przekonanie, że ale dlaczego? Ale przecież mogę to zrobić, mam ze sobą Pana Boga. Bóg mnie zaprasza do czegoś nieoczekiwanego, czegoś wielkiego, mnie małego, który tak naprawdę nic nie może, ale ma Boga, który może wszystko. I wtedy też często myślę, lubię takie zdanie, że nie mów Bogu, jakie masz problemy, ale powiedz problemom, jak masz wielkiego Boga, że to działa też w tą stronę, nie? Że te pragnienia zmiany, nie? Kiedy jesteśmy pocieszani, że one stają się dla nas takie bliskie, takie realne, takie namacalne, takie wykonalne wręcz, nie?
Tak, bo to jest efekt tego, że ja wierzę Panu Bogu, prawda? Że On może wszystko.
I myślę też, że wiele było takich już historii w życiu świętych, że faktycznie oni czynili rzeczy wydawałoby się niemożliwe. Na przykład to, że święty ojciec Pio no, wybudował, oczywiście, oczywiście nie sam, ale no, doprowadził do tego, że powstał szpital w San Giovanni Rotondo. Albo na przykład Matka Teresa z Kalkuty, która utworzyła zgromadzenie, które zaczęło liczyć tysiące sióstr na całym świecie. Jedna osoba, prawda? Jedna prosta kobieta doprowadziła do tak wielkiego dzieła. To się wydaje, to jest niemożliwe, no, no, no ale to się stało.
I te dzieła zaczęły się od wielkich pragnień, nie? Które no właśnie wzbudza Pan Bóg i który daje człowiekowi wtedy jakąś siłę niesamowitą, ale przede wszystkim łaskę i błogosławieństwo. Więc kiedy jesteś pocieszany, to nazywaj w sobie te wielkie pragnienia. Nie, nie bój się ich określać, nie bój się ich mówić spowiednikowi, nie bój się dzielić z przyjaciółmi, z, nie wiem, z kimś, kto jest dla ciebie jakimś autorytetem. Nie bój się dzielić no właśnie tym, co Bóg rodzi w twoim sercu, co jest może większe od ciebie, ale nie większe od Pana Boga.
Mhm. A więc pragnienia są tym, są tą pierwszą dobrą cechą yy, pra, yy, tak, tak, pocieszenia.
W dzisiejszym podcaście.
Natomiast drugą cechą jest szczerość. Szczerość. Yy, a więc yy, taka moja otwartość, że ja mogę powiedzieć komuś o swoich różnych trudnych przeżyciach. I to jest ogólnie dobra cecha. Kiedy jestem otwarty, kiedy jestem gotowy na to, aby podzielić się z kimś czymś trudnym dla mnie, to to jest oznaka działania dobrego ducha. No bo, no bo wtedy dążę do tego, aby coś wyjawić, aby się czymś podzielić, aby nie ukrywać czegoś. I to jest ogólnie dobra cecha.
Jak pamiętacie, kiedy mówiliśmy o cesze skrytości w czasie strapienia, to, to mamy zupełne przeciwieństwo, nie? <clears throat> Że wtedy chcemy coś ukrywać, jak używamy jakichś niedomówień, niedopowiedzeń, że coś nie jest ważne, że ktoś nie ma czasu, że mnie będzie. Nie? Natomiast w, w trakcie pocieszenia szczerość naprawdę jest czymś, czego my pragniemy, nie? Czego, czego wręcz, no tak jak powiedziałeś, wobec osób przestajemy się bać, którym ufamy i ufaliśmy i będziemy ufać, że chcemy do końca powiedzieć nawet o jakichś najmniejszych szczegółach, bo wiemy, że one mogą mieć wpływ na to, co my będziemy przeżywać, albo na to, jak coś zaowocuje. Nie? Więc wtedy szczerość staje się naprawdę czymś nawet, można powiedzieć, miłym. Nie? Miłym w takim znaczeniu <clears throat> emocji, nie? Doświadczeniem, w którym no, kiedy coś byś miał zaciemnić, to, to źle się poczujesz wręcz. Nie?
Hmm? Tak. Taka przejrzystość w mówieniu, klarowność jest dobrą cechą. Ona prowadzi do dobra, buduje dobro. Natomiast kiedy mam takie coś, że a tego nie powiem, może lepiej, yy, lepiej o tym nie będę mówił, bo się obrazi. To jest zły duch, prawda? A raczej ten duch fałszywy, duch fałszywy. Duch prawdziwy pociąga mnie do tego, aby być prawdziwym, szczerym, odważnym wobec drugiego człowieka, mówić o, o, o swoich wątpliwościach, a nie ukrywać. Yy, dokładnie.
Więc bądź szczery, jeśli odkrywasz takie pragnienie szczerości w sobie, no to prawdopodobnie <clears throat> jesteś pocieszany, przychodzi to ci to z jakąś wielką czy większą łatwością.
No właśnie, tak myślę, nieraz, nieraz tak jest, że człowiek taki dar otrzymuje. Że na przykład coś w sobie dusił przez jakiś czas i nagle przychodzi do kogoś i mówi, nie wiem, proszę księdza, jest tak i tak u mnie, tak? Albo wreszcie na przykład coś wyznał na spowiedzi. To jest, to jest faktycznie działanie dobrego ducha w nas. Taka łaska, otwartości.
Więc kochani, przeszliśmy teraz przez sześć cech, które towarzyszą pocieszeniu przez trzy ostatnie podcasty, a mianowicie były to.
Tak, pierwsze to był rozwój wiary, nadziei i miłości.
Drugi to było poczucie bliskości Boga.
Następnie tak, dalej pokój i spokój wewnętrzny.
Czwarty nie pamiętam.
Ta taka podkategoria to był ta prawdziwa perspektywa, prawda?
Piąty i szósty to ten odcinek, czyli i szczerość.
Tak, to dzisiaj, czyli wielkie pragnienie oraz, oraz szczerość. I w ten sposób omówiliśmy sobie cechy strapienia na początku, w pierwszych odcinkach i w ostatnich teraz cechy pocieszenia. A więc możemy już bardziej być świadomi tego, co się w nas dzieje.
Pamiętacie, że w rozeznawaniu mówimy cały czas o procesie. Tak? Czyli nie chodzi o to, że teraz, kiedy już możesz określić te podstawowe i najważniejsze tak naprawdę cechy stanu strapienia, czy stanu, jakim jest pocieszenie, to znaczy, że już wszystko wiemy. To są cechy, coś, co możesz w sobie zobaczyć, coś, co możesz w sobie jakoś poznać. Natomiast przed nami reakcje, czyli tak naprawdę działanie. Myślę, że to jest temat, który będziemy też przez dłuższy czas jakoś rozważać, dlatego że no, działanie to jest coś bardzo namacalnego. Nie? Co z tego, że ci się chce albo nie chce? <laughs> Pytanie jest, jak zadziałasz, jak powinieneś zadziałać, nie? Jakimi kierować się kryteriami, nie? Na co zwrócić uwagę, żeby kiedy przeżywasz strapienie, nie wejść w jeszcze większą ciemność, tak? Albo kiedy przeżywasz pocieszenie, żeby za szybko go nie stracić.
Tak, czyli jak dobrze przeżyć jakikolwiek stan swojej duszy. Tak, aby, aby to wyszło na dobro.
Jeśli zostałeś zachęcony, to pewnie zostaniesz z nami w kolejnych podcastach. Bardzo ci dziękujemy. Pamiętaj, subskrypcja, polajkowanie w komentarzu, dziel się też doświadczeniami, pytaj. Jesteśmy do twojej dyspozycji.
Cześć.
Pozdrawiamy.